Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jesteśmy świadkami rozwijającego się konfliktu Palestyna-Izrael, Izrael-Palestyna. Oczywiście ponoszone są gigantyczne ofiary, tak, przez no, tak naprawdę obie strony tego konfliktu. Ten konflikt oczywiście może rozlać się i już zaczął się rozlewać po półkuli północnej. Europa, USA i tak dalej, inne kraje, również w innych regionach świata, tam gdzie po prostu jest ten styk różnic na tle różnic religijnych, narodowościowych, wiadomo. Ale słuchajcie, chciałbym przypomnieć taki artykuł. To jest artykuł z czerwca 21, z czerwca 2021. To jest Al Jazeera, tak? I taki artykuł pod tytułem Zapomniane zasoby ropy i gazu w Palestynie. No i krótko mówiąc, okazuje się, wówczas pisano, że na wodach terytorialnych no, strefy Gazy odkryto i potwierdzono to odkrycie. Odkryto wcześniej jeszcze, ale potwierdzono właśnie wtedy ogromne zasoby ropy naftowej i gazu. Artykuł mówił, nawoływał do tego praktycznie, żeby ten podział, no bo Palestyna nie ma technologii, tak? Ale żeby ten podział był sprawiedliwy, że ktoś dostarczy technologię, a ktoś inny będzie miał z tego po prostu, że i na tych wodach terytorialnych u wybrzeży Palestyny no, są, więc będzie miał również z tego profity. Że trzeba po prostu z tych pieniędzy, które będą pochodzić z eksploracji tych złóż, po prostu pomóc Palestynie, tak? Słuchajcie, przeczytajcie sobie ten artykuł sami. Ja uważam, że no Izrael był tutaj przeciw, tak? Podnosił tę sprawę i tak dalej. Słuchajcie, ja uważam, że wnioski wyciągnijcie sobie sami. W każdym bądź razie bardzo, bardzo rzuca do dzisiaj ten artykuł, zapomniany artykuł o zapomnianych zasobach ropy i gazu w Palestynie. Kompletnie żaden mainstream dzisiaj w tle z tą wojną nie podnosi tego tematu. Ale przenieśmy się na własne podwórko. Tutaj TVP Tygodnik przy okazji filmu Figurant Roberta Glińskiego takie zdanie, które mi się spodobało. Największym bogactwem naturalnym Polski jest, słuchajcie, historia. Po prostu my, Polacy, mamy już tylko bogatą historię. Mógłbym sparafrazować troszeczkę, odrobinkę. <laughs> To powiedzenie, które tutaj padło, 3 listopada 2023, powtarzam, TVP Tygodnik, artykuł Mikołaja Mirowskiego, który traktuje o tym filmie. Natomiast to jest piękne. To jest piękne, bardzo mi się podoba i myślę, to powiedzenie, i myślę, że te czasy, w których obecnie przyszło nam żyć, i te bogactwa Polski, czym tak naprawdę jesteśmy, państwo polskie i tak dalej, że to jest piękne, to jest pięknie powiedziane. Największym bogactwem naturalnym Polski jest jej historia. No ale oczywiście, czy mamy jeszcze w tak zwanych swoich narodowych rękach bogactwo? Czy mamy jeszcze jakieś bogactwo naturalne? Tak jak na przykład ta Palestyna, tak? Która posiada ciągle jeszcze chyba te ogromne zasoby gazu i ropy. A teraz taki króciutki filmik z TikToka. Słuchajcie, z TikToka. Umań, Humań. Tak, miasto w Ukrainie, w obwodzie czerkaskim, na południe od Kijowa. No i taki filmik. Na tym filmiku, no jakieś tutaj kobiety wspominają, że kiedyś na tym osiedlu w Humaniu no były napisy, bo to jest Ukraina, tak? Po ukraińsku, a w tej chwili pojawiły się praktycznie wszędzie napisy w innym języku, natomiast ludności prawie nie ma, tak? Że mnóstwo, mnóstwo ludności wyjechało, no i w tej chwili pojawiły się napisy właśnie w takim dziwnym, nie przypominającym nawet cyrylicy, tak? A co dopiero tutaj tego alfabetu naszego języku.
Дивися, ти була права, в Умані все на івріті. Всі магазини, короче, всі маркети, всі подписи на івріті, на українському вообще нічого немає. І ходять тут, подивися, євріченята. Все, глянь, всі названня, вообще, гля, все підписано на івріті. Ось все написано, диви. Тут же вообще тут нема нічого по-нашому, по-українськи. Я просто в шокі, блядь. Вообще, всі об'явлення, всі наклейки, ну все на івріті тупо, вообще. Ось все, короче, Віка. Все по-єврейськи, все по-єврейськи, все. Вообще, і собака теж по-єврейськи балакає.
No właśnie, dziwne, dziwne napisy. Oczywiście sami sobie zobaczcie, jeżeli się nie orientujecie, co to za napisy, nie wiem. W każdym razie takie są. Co tutaj ma miejsce? Co tutaj ma miejsce, jeśli no, będziemy rozpatrywać całą geopolitykę, tak? Szeroko, bardzo szeroko wzniesiemy się ponad media głównego nurtu, spojrzymy z góry w jakimś długofalowym okresie i co zauważymy? Skąd tam te napisy, dla kogo? I tak dalej, i tak dalej. A teraz, <laughs> słuchajcie, 8 czerwiec jeszcze 2023. Tu jest taki artykuł z CryptoNewsa. Mniej niż 100 XRP musiało, no możesz mieć, tak? To jest taka predykcja.
Aby zostać milionerem. Nowe badania tam były przeprowadzone przez Valhill Capital. No, udostępnili jakiś oficjalny, jakiś tam dokument, próbowali określać prawdziwą wartość z predykcją kilkuletnią na XRP. Czy to jest jedyna nadzieja <laughs> na posiadanie w przyszłości jeszcze czegoś, czy to jest ułuda? Sami oczywiście sobie odpowiedzcie, ponieważ nie jest to absolutnie porada inwestycyjna. Po poradę inwestycyjną musicie udać się do swojego licencjonowanego doradcy inwestycyjnego, którego możecie znaleźć w jakimś tam blisko banku najbliższym czy innej instytucji finansowej. Po prostu ten fundusz twierdzi, do dzisiaj tak twierdzi, że wystarczy w przyszłości 100 XRP, <laughs> aby być milionerem. <laughs> Jest to śmieszne, słuchajcie. No ale kiedyś, na przykład w 2010 roku, ktoś by się śmiał, że z jednego BTC ktoś mógł być milionerem, a ze 100 to już ho, ho, ho. Czy tak będzie? Ja nie wiem. Nie wiem. Czy taka sytuacja może się powtórzyć? Oczywiście jestem świadomy tutaj tego, ile jest maksymalnie BTC, a ile jest maksymalnie XRP, ale również jestem świadomy, ile tokenów musiało być w obiegu, żeby nimi zastąpić po prostu wolumen całego handlu, na przykład powiedzmy godzinowego, dziennego, ale na całym świecie na przykład, prawda? Czy nawet na 3/4 tego świata. No, zobaczymy. Zobaczymy. Tak jak mówię, to już jest artykuł no, nie taki bardzo świeży, natomiast teraz 4 listopad 2023, inny ekspert, tu jest na stronie The Crypto Basic, inny ekspert mówi, że inwestycja w XRP ma w sobie większy potencjał i możliwości niż akcje na przykład Amazon, Apple czy Netflixa. Nie wiem, czy razem wzięte, czy każda z osobna, jeżeli ją byśmy rozpatrywali. No właśnie, to był jakiś pan, nie wiem, po grecku mi to brzmi, Panos Mekras, no nie wiem. No właśnie, tak twierdzi. Czy tak będzie, zobaczymy. W każdym bądź razie zaczyna pojawiać się coraz więcej takich predykcji. To też jest, słuchajcie, podejrzane. To też jest podejrzane. Ale twierdzą, że możliwości przed XRP są bardzo duże. A na koniec, słuchajcie, Ripple będzie tworzył dla Banku Centralnego Gruzji, powtarzam, dla Banku Centralnego, więc jest to państwowy organ Gruzji, Bank centralny, tak? Będzie tworzył CBDC. Narodowy Bank Gruzji, NBG, ogłosił, że będzie współpracował właśnie z tą firmą. I firma Ripple Labs została oficjalnym partnerem technologicznym do rozwoju cyfrowej lary. Zobaczymy. W każdym razie ja uważam, moje zdanie osobiste jest takie, że Gruzja, państwo całkowicie pod kontrolą chyba USA. Nie wiem zresztą, ale chyba pod kontrolą też mimo wszystko częściowo kapitału innego, no będzie poligonem doświadczalnym. Czyli jeżeli w Gruzji się to sprawdzi, to będzie, to ruszy. To ruszy, słuchajcie. Więc coś może być na rzeczy. Ktoś z tych funduszy może wiedzieć, z tych firm, o których przed chwilą mówiłem, tak? Że platforma na bazie XRP będzie stała za wdrożeniem cyfrowej CBDC w Gruzji. Najpierw było 10 firm, 9 piszą, które stanęły jakby do takiego konkursu, no i ostatecznie tutaj Ripple Labs został wybrany. Oczywiście przypomina artykuł również o tym, że Kolumbia tą samą drogą, a więc mamy już powiedzmy konkretne kraje, które, no nieduże, może owszem, natomiast już konkretne kraje, które będą z tej technologii korzystały oficjalnie. Czyli zobaczmy, jakby składa się w całość ten pozew SEC-u, który tak teraz długo trwa, ciągle trwa, ciągle trwa. Nie? Tak jakby ktoś wciskał hamulec awaryjny, a z drugiej strony firma rozwija swoją działalność, przenosi na kraje, które tak naprawdę, tak jak Gruzja, właśnie są pod kontrolą i tak, prawda? USA. No bardzo ciekawe, bardzo ciekawe rzeczy. Przyszło nam żyć w naprawdę bardzo ciekawych czasach. Na dzisiaj w tym filmiku, no taki może krótki filmik, ale wydaje mi się, że bardzo zastanawiający. No, ale to byłoby wszystko. Na razie, hej, cześć.